Dzień dobry moi widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Strefy Kwadratów, a dzisiaj pójdziemy kopać diamenty, ale to tak, no.
Witajcie, witajcie.
No, Fiat dwa tysiące siedem z nami jest yy, i chyba nagrywa też. No, ale ja tutaj zrobiłem coś, no moją farmę, mm, taką publiczną.
Ja też będę zacząć nagrywać. Dobra, ja też zaczynam.
Yy, no, zaczyna właśnie.
E, witajcie dzisiaj e, znów ze strefy kwadratów jest z nami Pan Glut.
No i tutaj. Dzień dobry. No to e, tutaj e, właśnie ja też nagrywam. Tutaj e, właśnie będziemy, no pójdziemy do kopalni, to jest główny motyw odcinka, ale sobie też zrobimy e, ceny w moim, e, w, na mojej farmie, bo wiecie, ja będę...
Tak. No. No oczywiście nie zwracajcie na te diaksowe rzeczy i to jeszcze zenchantowane, nie, nie. <laughs> Dobra, ogólnie tak. Ten, y, to jest, y, ten pałac to jest mój dom, y, to jest w sumie tak, taki w sumie symbol tego serwera w sumie.
Nie, co to w ogóle jest? Tak, symbol, no tak.
Nie, można tak to nazwać?
Możesz, możesz. Co to jest? Nasiona pszenicy?
Y, dobra, tu jest dom pana Gluta, czyli króla Ebenezera pierwszego.
<laughs> Dobra.
Y, no tak, tutaj był wcześniej prywatny portal y, gracza P Z U jeden, który został zbanowany i nie wiadomo, czy wejdzie na ten serwer.
Jak on odpowiada, świetnie.
Jest kopalnia, tam w sumie zacząłem obudowywać.
Dobra, czyli y, jedno żelazo to tak za dużo trochę, więc jeden cobblestone.
Y, no jest ona niedokończona, ale no, no bo jeszcze muszę szyby wstawić, ale tak, tu są y, te schody do, znaczy nie schody, tylko most do świątyni.
Jedno. A no. No jak to można nazwać? No. Ehm, dziesięć.
I zaraz mnie pewnie, no, tu, tu jest ta świątynia ogólnie, którą ja przebudowałem, bo tu wcześniej ci pillagerzy, siedziba pillagerów była.
No było, było. Mam trochę mączki kostnej przynajmniej mam.
No było, było. Sobie wejdę. No tak to ogólnie wygląda, tam jest pila-, nasz przyjaciel pillager.
Przyjaciel pillager. Um, no to y, tutaj marchewka.
E, dobra.
Jedna marchew. Marchewki tak samo cenne co y, ten, czyli y,
No, a tak, tutaj powstaje mój pomnik.
tam powstał
No a tutaj jest dom P Z U, ja osobiście mu wybudowałem, ponieważ że no, gdyby wrócił, to żeby już nie mieszkał u mnie, tylko żeby miał własny dom, ponieważ bałbym się, żeby znów spalił mój dom.
jeden mm, żelazo to nie. dziesięć. Co byly esy ty o.
Sobie zjem jagody.
<laughs> No, jego. Dobra widzowie, to i teraz trzeba jeszcze Pokaż też mój dom, bo mojego domu tylko nie pokazałeś.
No pokazywałem twój dom.
Kurczę, to ja jestem skupiony na swoim odcinku. No ale dobrze, dobrze. I w ogóle...
E, ten, co dzisiaj możemy, no nie, możemy w sumie dokończyć pomnik, bo tyle kaktusów nam urosło, więc...
No i widzowie, teraz no właśnie mamy...
A nie, czekaj, czekaj, ja tu muszę od nowa nagrać.
Dobrze, to nagrywaj, mi, mi to w odcinku nie przeszkadza, tobie najwyżej. No ale widzowie, pewnie się zastanawiacie, czemu ja, co, ja, ja z odcinka na odcinek mam coraz niższy level.
<laughs>
No e, cóż, jak widzicie, tutaj... O, piętnaście trzy.
O, Jezu, wywaliło mnie.
Mm. E, ja z odcinka na odcinek czemu mam nis, niższy level, co? E, no, dlatego, że te, teraz, wtedy zginąłem. Tak, zginąłem przez pillagera. Tak, przez... A, tylko przez bota dałem się zabić, no. Właśnie tak, fajny jestem sobie. No, tak fajny, no.
No tak, twoi widzowie mogli zobaczyć już w sumie, nie wiem jak nagrywam, ale w sumie, że nagrywam filmik, ale no jednak nie trafi on na YouTube'a, tylko bo będę jeszcze raz nagrywać, więc
Mogli. Ale ja no, a, no ale dlatego, że mam teraz taki niski level, bo jest non-premium i level musiał się zrestartować. No to, no to jest, jest teraz, ale jest dla was plus, bo non-premium znaczy, że możecie wchodzić.
no.
E, no to, e, to są ziemniaki. Jeden ziemniak. Co ja mogę dać oprócz dziesięć cobblestone? dziesięć, co...
Witajcie, dzisiaj znów jesteśmy na strefie kwadratów, jest z nami pan Glut.
Dzień dobry. <laughs>
No. <laughs> Już ponownie, tak, ten wielki pałac jest mój, oczywiście na ten, na te diaksowe rzeczy nie zwracajcie uwagi, to jeszcze zenchantowane. Tak, tutaj jest dom pana Gluta, czyli króla Ebenezera pierwszego. No, akurat nasz pan Ebenezer idzie w diaksowej zbroi. Dzień dobry, panie Ebenezerze.
No tak.
Tak, tutaj wcześniej był prywatny portal gracza P Z U jeden, ale ogólnie no.
A no tak, do, dokonałem postępu diamenty, dlatego że... No właśnie, bo co...
Ale ogólnie y, z, dlatego, że P Z U jeden został zbanowany i jak w sumie wróci, to...
Trzeba wszystko restartować przez to.
Znaczy, bo ogólnie wzięliśmy mu niektóre rzeczy za, w zamian za rekompensatę, więc ogólnie portal stał się publiczny, a nie prywatny. Tak, tu jest farma pana Gluta. Sobie wejdę do środka.
Dziękuję, że o niej wspominasz.
Tak, bo ogólnie te na, nasze farmy łączą siłę, więc tak.
Gospodarka.
<laughs> Gospodarka żywnościowa.
Dobra. Więc tak, no, dzień dobry ponownie, panie Ebenezerze.
Dzień dobry.
Y, nie, no tutaj może takie małe pole.
<laughs> Dobra.
Y, tutaj jest moja farma.
W ogóle muszę się pochwalić, że ja też nagrywam dla twoich widzów, no to...
No wiem, wiem.
Dla moich.
Tak, tutaj mamy, no w sumie prawie, że wszystko hodujemy oprócz melonów, bo melonów niestety nie mamy.
A teraz widzowie główny motyw odcinka, czyli idziemy mianowicie pokopać e, diaksy.
No tutaj, e, tak, tutaj ma być taka hurtownia, taka kasa będzie, więc...
Żeby mieć to wreszcie z głowy.
O dobra, pająki już.
Muszę sobie levela nadrobić, bo wiecie, wszystko się zrestartowało jak...
Ja też w sumie level, level na-, nabiję sobie, bo pająk jest.
Tak, tak, bo y, wszystko się zrestartowało przez to, że daliśmy non-premium.
No.
Wszystko. A miałem taki fajny level. No i w takie fajne... No postępy to tam nic.
No i pająk na balkonie znowu.
Jezu.
Hmm.
<laughs> Jak się przestraszyłem, że ja tam wpadłem.
E, tak, y, zaraz pójdziemy dalej, tylko pająka sobie załatwię.
Ja te korytarze zrobiłem.
Siema.
A chcesz ze mną pokopać w kopalni?
Ze mną? Z tobą?
No, ze mną maski.
No daj mi jeszcze oprowadzić widzów.
Tak, dam ci oprowadzić, spoko. Mm, tam nie pójdziemy, jak mówiłem, bo nie.
No, no w sumie zaraz mi się mieczyk skończy, więc... Y, tak, y, tutaj jest kopalnia taka, w sumie wejście takie niedokończone, bo jeszcze muszę szyby wstawić, ale...
A no, ale będą, będą.
No, y, tutaj jest most do świątyni pillagerów, bo no, już może się pochwalić, panie Glucie.
Jak ten most zbudowałem? O, tutaj.
Sobie zjem jeszcze jagody i idziemy dalej. No to jest ta świątynia, co wcześniej.
Pierwszy level, ło!
Dobra, idziemy dalej. No tak, <laughs> świątynia, no bardzo normalna świątynia, jest w niej śnieg. No jest z nami nasz przyjaciel Pillager, tam już nas celuje, on się tu z nami... Wszyscy na mnie idą.
Zawał w kilka sekund.
X D!
Zawał w kilka sekund.
Ile, ile na mnie idzie? W ogóle?
Ale diaksy mogą być przy tym, warto.
Nie, ten, ten pillager zaraz mnie zabije po prostu, bo ja mam aż cztery serduszka tylko.
Proszę.
Ale pillagera jak daleko wyprowadziłem, więc ja się szybko w farmie chowam.
Emerald, emela, emerald. Oh, jak ja się przestraszyłem, że wpadnie do lawy, bo myślałem, że tamtej lawy nie ma już.
Tak?
Zawał w sekundę przeżyłem, człowieku.
<clears throat> No nie wiem, może jak, zdobę-, no jak się uda nam jakimś cudem melony zdobyć, to
Co ja przeżyłem?
sobie może je posadzimy.
Co ja przeżyłem? Czekajcie, bo ja tutaj muszę no, wodę sobie wziąć, żeby jak będę gdzieś w lawie, to żeby z niej wyjść i teraz już tak.
No. Dobra, w sumie tak jeszcze na szybko.
Jak jest?
Tamta, to, to takie niebiesko-błękitno-czarne to jest ten mój pomnik w budowie, a to jest dom tego P Z U, ponieważ jak wejdzie, to żebym nie musiał ten, nie musiał u mnie mieszkać.
To tutaj nie, bo to jest winda. Tam mieliśmy pójść w ogóle, to tam będziemy kopać. Tego P Z. Tutaj woda nie jest potrzebna, więc
Super, miecz mi się wyrobił. Ja, ja zaraz zginę po prostu, bo nie wiem jaki... O Jezu, nie, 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 dobra, ja szybko uciekam, ja nie mam miecza.
trzeba strzelać. Dobra. Start.
<clears throat> A ogólnie y, taka ciekawostka, w miejscu tej farmy, bo tak naprawdę w sumie górka.
No, a on ją całą rozkopał.
No. I to...
E, tutaj jest w sumie trochę wyżej, więc tutaj raczej nie pokopiemy. Tutaj na takim poziomie diaksów raczej nie znajdziemy.
No nie, no nie zwracajcie na ten diamentowy set. No nie, nie, no, no.
Czemu ty ciągle mówisz, żeby nie zwracali na to uwagi? Jak wiesz, że to działa tak, jeśli mówisz, że on, żeby nie zwracali na to uwagi, to będą zwracali uwagę.
Wiem. Dobra, w sumie posadziłem dynię na nowo, ale sobie ją sobie wezmę, bo
Ziarno prawdy. Ojej.
jak ja po prostu muszę na nowo. W sumie i tak marchewka już na maksa urosła, więc no tutaj, nie, w sumie jak tak patrzę teraz, to w sumie mógłby być tutaj bardziej taki magazyn w sumie, więc.
Ja tutaj kopałem chyba. O, jeszcze tak. Eee, tutaj coś jest? Czemu ja nie mogę, no... Pochodnie. A, bo może dlatego, że nie mam pochodni w ręce.
Eee...
No. Co? Proszę bardzo. Dobra.
Tak, według mnie w sumie drugi sezon Strefy Kwadratów jest w sumie nawet i lepszy od pierwszego, więc
Ach. Bardzo dużo gravelu tutaj.
no, no, no to będziesz miał nas cały, więc Dobra, więc ja w sumie patrząc na to, że mi się y, skończyły te... Y, skończył mi się miecz, a ten, to ja idę do tajnej skrzynki, a z uwagi na to, że y, tajna s-, że tajna skrzynka to tajna skrzynka, to muszę zapauzować, bo no nie chcę pokazywać, gdzie mam tajną skrzynkę, a później pan Glut będzie oglądał, e, później ten filmik na YouTubie i zobaczy, gdzie, gdzie są te diaksy i będzie mi je podkradał, więc...
Staj na to nie będziesz nagrywał teraz, albo to wytniesz. No, to będzie takie przykre, jeśli cię obkradnę. Czy tutaj były diaksy? Nie, nie było diaksów. To jest żelazo. Piotr dwa tysiące siedem to... Ale tutaj już mamy diaksy. Ojejku. Dajcie chociaż na tę chwilę popatrzeć, bo to jest piękne. Czekajcie, najpierw żelazo. Wsłuchajcie się w ten piękny dźwięk, Wydawa- te, jaki wydają diaksy.
<laughs>
No słuchajcie się tylko w ten piękny dźwięk.
A ty serio diaksy teraz znalazłeś?
Tak, serio. Znaczy teraz kopię redstone, bo już wszystkie wykopałem, no ale...
No.
Tak. Znalazłem diaksy. Mam już siódmy level w sumie.
Nie, ja będę musiał... Jezu, czemu ja ten lapis odłożyłem? Ja nie wiem.
Właśnie lapis też może do zenchantowania.
No. E, halo, a no ta, bo ja nie mam w ogóle nabitego levela, a tu ile ja tu muszę minimum sobie nabić, żeby sobie zenchantować?
Hmm. No ciekawe, no.
Po pio-, pie-, piąty poziom, żeby smora... Nie, no to wolę już...
Może będzie tych diaksów tu więcej, tylko ty.
A, dobra.
Żebyś wiedział, bo...
Dobra, idziemy nabić level. W sumie dobra, bo ja żelazo wydobyłem niedawno, więc...
Redstone, czy... No diaksów, no to był, to jest fajny dzień, to jest fajny dzień.
Dobra, gdzie ja mam te żylasko?
Żyj lasko.
Tak to mówię czasami. Czy ja mam gdzieś tutaj jeszcze żyj... Nie, nie mam żylaska, więc...
Dziewiąty level, uhu.
Dobra, przepalamy. Będziemy level z tego. Ech. Dobra, idziesz. Idziesz. Dobra, mamy drugi level, enchantujemy. Mamy ostrość jeden, więc to mi już wystarczy. Ech, dobra, co ja mógłbym z tego... Tak, ogólnie yy, nie wiem, bo... Yy, no tak, już w sumie trochę oprowadziłem was po tym serwerze.
A idziesz ze mną kopać?
Nie.
Kopać nie, bo ten, bo będę chciał jeszcze zrobić dom dla mojego brata. Gdzieś tu mam glinę ogólnie, bo ją znalazłem.
O tak, bo jego, bo jego brat też gra na tym serwerze. No.
No.
Szybko nadrabiam w sumie level. Szybko go nadrabiam.
Ile, jaki masz level?
E, już dziesiąty.
O, no to rzeczywiście nieźle. Ja tu na razie ogólnie nadrabiam w sumie level ten. Przetapiając żelazo, ale...
Wow. Okej. Proszę, nie, nie, nie. A.
Dobra, nie wiem.
Właśnie dlatego się bierze y, wody. Mhm.
Albo w sumie mógłbym też zamiast... Zamiast robić dom mojego brata, mógłbym w sumie też zrobić sklep, ale myślę, że dom mojego brata będzie w sumie ciekawszy.
Dobra, tutaj nie.
Tak mi się wydaje.
E, ja zamierzam robić sklep.
Faktycznie będzie ciekawszy, to nie wiem.
Ja zamierzam robić sklep na tym serwerze. Tylko na razie nie, na razie to ja chcę to...
Kestis?
Jeśli... Fa... No na razie to ja mam tą farmę, z której... Nie no, właśnie dlatego się bierze wodę.
Dobra, w sumie patrzcie, ile ja mam kobla, tyle staków ja mam, że mógłbym w sumie ten swój pałac rozbudować, ale... Dobra, mamy znów drugi level, więc enchantujemy dalej.
Dopiero drugi level masz?
Aha, teraz mi pokazuje wydajność, niezniszczalność i w sumie szósty, dobra, nie będę tak dużo nabijać, więc taki kill-off mi na serio wystarczy już, więc
Jaki kilof?
już z wydajnością.
Ja na podróż do kopalni chyba będę zabierał, e, wiesz co?
Co?
Żelazny set, bo się boję naprawdę, że się spalę za chwilę. Bo a mam, a ja nie chcę, nie, nie zamierzam moich <laughs> diaksów e, spalić, więc dlatego będę brał żelazny set. A tutaj co to za skarby są?
Dobra, ja idę w sumie, nie, dobra, bo skoro mamy tyle kobla, to ja wezmę w sumie teraz sobie zrobię aż cztery piecyki.
What the... Czekajcie.
Czemu aż cztery, a nie jeden piecyk?
Dopiero epoka kamienia.
Ponieważ chciałbym sobie przyspieszyć y, tą. Chciałbym sobie przyspieszyć spalanie gliny, więc
Zobaczymy, czy tutaj się coś, coś nic się nie ugasiło na, na serio? O.
mamy cztery piecyki.
No, ugasiło się, no.
Gdzie mam tą glinę w sumie?
Się raczej nie spalę.
Gdzieś miałem tą glinę, nie wiem, czy ja ją znowu schowałem, czy co?
Obsydian w ogóle. Hmm. A co się, czy, czy pod tym jest lawa? Jest!
Dobra, ja sobie ją tutaj schowałem, nie wiem czemu. Dobra, dom dla mojego brata też wybuduję jakoś przy moim pomniku w sumie, tak jak dom P Z U, bo tam jest najwięcej miejsca.
No ogólnie tam ostatnio, w sumie nawet nie ostatnio, a wczoraj ścinałem drzewa na rzecz tej farmy i musiałem chyba nawet, nie wiem czy nawet nie kilkanaście staków zużyć tych desek, żeby to zbudować.
Dobra, tak, dobra, nie. Ale co kilkanaście staków.
Że kilkanaście staków y, y, desek y, zużyłem właśnie na budowę tej farmy.
No.
Dobra, to tutaj jak mamy te przejście, to przez te przejście będzie dom mojego brata.
Dobrze.
Robimy odcinek z moim bratem na tym serwerze.
Yy... A wiesz, że ja dalej nagrywam.
Tak, wiem.
A ty też dalej nagrywasz?
No ja też dalej nagrywam.
O nie, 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 nie.
Czy ja mam tu węgiel jeszcze? Mam tu węgiel, więc będzie, będę musiał to jakoś... Mm, dobra, trochę nierówno, ale... Dobra, to tutaj sobie jedno. Nie wiem, żelazo sobie pewnie wykorzystam na realizację jakiegoś innego projektu.
Wykorzystaj. Wykorzystaj. Wykorzystaj.
Nie wiem, do zrobienia torów, więc ale... Tak powiem szczerze, że w pierwszym sezonie, jak wróciłem na ten pierwszy sezon znów, to ogólnie trochę było trudno tak w sumie przywrócić sobie poziom koksa, bo dawno nie grałem, a już tam wszyscy są wykokszeni po prostu, więc... Dobra, idzie produkcja cegieł.
Ja właśnie się zgubiłem w własnej kopalni.
X D. Dobra, ja nie wiem, czy ja w sumie mam jeszcze, czy ja mam deski jakieś, bo yy, zależy też, żeby też było ze świerkowych desek zrobione.
Więc dobra. Dobra, może tutaj chyba coś... Nie, ten przyszedłem. Tu, tędy, tędy, ja pamiętam taki gruby korytarz, no.
Nie.
Tak, tędy, tędy. Prawie się spaliłem, a miałem ze sobą sześć diaksów, emeralda i sześćdziesiąt cztery.
I to prawie się spaliłeś?
Tak, prawie, ale na szczęście miałem ze sobą kubeł wody. I... Dlatego polecam każdemu brać kubeł wody na takie wyprawy.
I, no.
A dalej to ja już będę chodził tylko w żelaznym secie. E, na te.
Czy ja mam... Nie, nie mam chyba tego, nie mam, ja mam ciemno.
Na wyprawy podziemne będę chodził tylko w żelaznym secie. Więc
Nie, mam tylko jedno, i, ale mi jedno nie wystarczy do tego, więc będę musiał trochę drzew znów pościnać.
tam było żelazo, bo mi się przyda.
W sumie i tak będę...
Nie, to kamień.
E, czekaj, czekaj, w sumie nie. Zanim bym polazł z domu, to y, jeszcze bym wziął sobie, gdzie to jest.
Ale zanim pójdę, chciałem powiedzieć, że...
Gdzie to jest? Dobra, tu jest. Chcę crafting table, bo mi później będzie potrzebny do robienia cegieł. W sumie normalnie w takim craftingu w inwentory wbudowanym to i tak można byłoby blok cegieł zbudować, ale Nie wiadomo, do czego ja będę to używać. O nie, pillager, Jezu, jak mnie wystraszył.
Jak ja po prostu się przestraszyłem, jak mnie to chciał spalić.
Serio.
Kto cię wystraszył?
Pillager.
Pillagerzy cię wystraszyli. Właśnie, yy, chyba się by jeszcze powalczę z pillagerami w tym odcinku. Więc y, i zaprezentuję wam moją nową tarczę, bo, bo tak to ja z nią y, oczywiście y, wiele razy wojowałem z tego co widzicie, ale...
Dobra, ścinamy drzewka. Nie wiem, później może tak posadzę, posadzę tutaj te drzewa tak dla ozdoby w sumie, bo tak trochę łyso jest, więc...
Pamiętam, jak tutaj był kiedyś cały las.
No, no ogólnie w sumie przez P Z U, bo musieliśmy, bo spalił w sumie las trochę, więc...
Nie no, las to tam jest jeszcze daleko, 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 dalej taki... Ten las jest bardzo duży, daleko, daleko, daleko też jest. Y... No właśnie, więc mo...
Serio, kolejny pillager? Ja, cię, ja ci dam zaraz strzelanie do mnie.
<laughs> Kurczak.
Strzelaj ile chcesz. I tak zaraz umrę.
Czemu ja gra... Czemu tam granice dalej są? Czemu ja tych granic jeszcze nie zniosłem?
No tylko...
Dobra, patrz.
Tylko... <laughs> Ja lubię oszukiwać.
Trzech pillagerów kontra...
Jak on to robi?
Pięć.
Dobra, zmarł, więc. No tam jest ich świątynia, więc...
Kurczę, chcesz wiedzieć ile, ile, ile e, tych omenów, pillagerów do mnie strzela?
Ja w sumie trochę przerobiona, ale... Dobra.
Kurwa, jak się patrzy. Dobra, już jeden z głowy.
Dobra.
O! Dostaję, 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 dostaję. Ogromnie dużo ich tu jest, ogromnie dużo. Mayday, mayday. Mayday, mayday, ogromnie dużo, ogromnie dużo.
No dobra, halo. Deski. Czemu ja nie mogę ich wziąć?
Okej, jedno serduszko, jedno serduszko.
X D, co się z nimi stało?
I ich jest tylko czterech, czterech. O!
Aż czterech pillagerów na ciebie idzie?
Tak, tam jest! Uciekam!
Ech, a tu ścinałem, zacząłem ścinać drzewa.
A i jeszcze tam. Dobra, koniec, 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 koniec.
Tu jakaś hegemonia pillagerów.
A, pół serduszka! Jezu.
Ja już ci trochę pomagam, zabiłem tych dwóch pillagerów.
To zabił Omena!
Nie, jeszcze jest ich trzech. O nie, na mnie zwrócili uwagę teraz.
Bardzo dobrze! <laughs>
Ale ich zabiłem i tak, więc.
Omen.
H P Omen. H P Omen.
Jezu, pół serduszka!
Drogi pillagerze, proszę, nie bijmy się. Ja, ja chcę mieć przyjazne relacje z wami. Ja...
Pół serduszka i czemu to tak nierówno stoi?
A wy mi to nie uniemożliwiacie, więc...
No kto to tak? Yy...
Weź w końcu. Jezu, jak nie chcecie z nami, dobra, mamy teraz złego omena, ale ja mam pewien patent.
L.
Mleko. O.
Nie tu, no tu. Jak ja po prostu i tarczy nowej potrzebuję. Yy, mam jakiś mm, taki baner mam, a innego jakiegoś, bo ten to taki. Dobra, nie zrobię sobie z żółtym barwnikiem.
Czekaj.
A tymczasem dziękuję wam za oglądanie filmu, naprawdę miło, że wytrwaliście. Yy... O ja, jak... Najpierw lawa, teraz pillagerzy. <laughs> Jajko, prawie umarłem, ale nie, ale żyję, żyję. Czemu? Dobra, dziękuję wam za oglądanie filmu, trzymajcie się, zasubskrybujcie kanał, jeśli tego nie robicie i yy, papa.
Dobra, no.